Tak, myślę, że to jest dobry moment, żeby ten film zatrzymać. Możemy już wrócić na wizję. No właśnie, ja w ogóle jestem fotografem. Co pierwsza rzecz, która mnie zaskoczyła tutaj w tej kamerze, to logo Alfa z przodu. <laughs> Jest to kamera, która ma logo Alfa. Myślę, że pytanie o to, jak ma się ta kamera do A7S Mark III, jest jak najbardziej na miejscu, bo to, co tutaj w tej kamerze jest bardzo podobnego, nie wiem, czy nie jest takie same, nie mamy takiej informacji, ale to jest matryca również o bardzo małej rozdzielczości. I ten sam system autofocus, jaki jest w 7S Mark III. Co tutaj odnajdujesz takiego, znaczy inaczej, dlaczego ewentualnie miałbym kupić FX6, a nie S Mark III?
No to jest dość prosta ta odpowiedź, wydaje mi się, że to wszystko zależy od tego, czy potrzebujemy hybrydy foto-wideo, czy chcemy właśnie robić jeszcze zdjęcia, czy właśnie chcemy budować coś takiego z aparatu, czy chcemy mieć to wszystko jakby all in one. To jest tak jak z komputerem, że albo kupujemy all in one, czyli jest wszystko w jednej kostce, albo kupujemy komputer, który możemy rozbudowywać. I wydaje mi się, że tak samo jest z kamerą. No, ergonomia przede wszystkim, porty, filtry ND. Tutaj mamy w ogóle elektroniczny ND, czyli nie mamy po prostu działek typu 2, 4, 6, 8, tylko możemy 1, 1 trzecia, że tak powiem, w takim dużym skrócie.
Płynnie można to regulować.
Więc możemy to płynnie regulować. Mamy też inną ergonomię, mamy rączkę, którą możemy powiedzmy zdjąć i odkręcić i zamontować ją. To na pewno osoby, które miały i FS7, i FS5, i EX jeszcze kiedyś, pamiętają, że po prostu na ramię kamera była taka rączka, nawet też od Sony taka, która wydłużała tą rączkę sterującą i po prostu można było rejestrować to że tak powiem, na ramieniu, na takim ala rigowym rozwiązaniu. No i ten ekran, tak, przede wszystkim, który jest no jakby gdzieś z boku może być można chyba go tam w 3 czy 4 miejscach zamocować, a tak w ogóle to można podłączyć, nie wiem, inny ekran, można, no jakby dużo możliwości i przede wszystkim to, co dla mnie najważniejsze, że wszystkie przyciski są na zewnątrz.
I można go mocować w różnych miejscach w ogóle, żeby było.
To jest główna różnica między aparatem a kamerą. Oczywiście wiadomo, że akurat w A7 S3 możemy sobie bardzo mocno pod siebie spersonalizować te przyciski.
Ale to jest więcej guzików.
Ale to jest więcej guzików, fajniej wygląda, jak klient widzi kamerę, a aparat, no to jest różnica, więc jest kilka faktorów wpływa na to, że możemy woleć kamerę. No ale jest to spoko uzupełnienie według mnie, w sensie to może być nasza główna kamera, a takim backcamem może być dla nas A7S III i to się fajnie ze sobą łączy, przede wszystkim mocowanie jedno to samo i fotograficzne, i filmowe i możemy wykorzystywać w pełni fotograficzne obiektywy do filmowania.
No, to jest świetne, świetnie obrazuje ta kamera właśnie to, o czym mówiliśmy w części poświęconej obiektywom, to ta strategia jednego mocowania.
Więc też, co jest istotne, myślę, dosyć, znaczy kamera Sony Venice to nasza najlepsza kamera, jaką Sony produkuje, jest dosyć sławna w swojej dziedzinie, również ze względu na świetne kolory i te kolory tak zaczynają schodzić w dół, że tak powiem, bo FX9 zyskała te doświadczenie z kolorami z Venice, teraz również ta kamera i sporo też tego jest w A7S Mark III, więc materiał z tych trzech rzeczy, czy FX9, FX6, A7S III powinien się ładnie dać kleić, jeżeli go poustawiamy w ten sam sposób. Myślę, że to, co też jest taką ciekawą rzeczą, to to, że no mamy bardzo, bardzo, bardzo twardą tą puszkę. To jest odlew magnezowy. Ma aktywne chłodzenie. Mamy tutaj przykręcaną tą rączkę z XLR-ami bardzo solidnie, więc możemy na różne metody typowe dla kamer używać tego sprzętu. Jest droższe rozwiązanie od 7S Mark III, ale myślę, że właśnie tak jak FS5, FS7, naprawdę chyba nie ma wypożyczalni na świecie sprzętów wideo, które nie miałyby tych kamer. To myślę, że za jakiś czas będzie bardzo podobnie, jeżeli chodzi o FX6, bo chyba da się tym zrobić no prawie wszystko.
No wydaje mi się, że to jest bardzo taki, no dla mnie to jest troszeczkę odświeżony właśnie FX5, ale no dość mocno, no bo mamy pełną klatkę, no mamy przede wszystkim lepszy kodek, no po prostu nowa technologia, ale uważam, że mimo wszystko ta struktura kamerowa, czyli tej takiej kostki przysłowiowej, jest fajnie zachowana w tym modelu i już nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł ją przetestować, Rafał.
Też nie mogę się doczekać, dlatego nie mamy jej tutaj, bo jej jeszcze nie ma w Polsce żadnego egzemplarza, ale już za tydzień na takim spotkaniu jak dziś będzie ta kamera fizycznie tutaj w Kraśniku, więc i będzie też operator, który dostanie ją na króciutki czas, żeby mógł coś nią nagrać. Natomiast <clears throat> mamy tutaj, pojawiło się pytanie o stabilizację matrycy. Otóż ta kamera nie ma stabilizowanej matrycy. Ona jest na sztywno zamocowana. Prawdopodobnie gdzieś widziałem takie tłumaczenie, że byłoby bardzo ciężko pożenić to z filtrem szarym, który jest tam zabudowany.
Tak, ale z tego, co ja się orientowałem, to jest stabilizacja w postprodukcji, w tym Sony Catalyst. W sensie z żyroskopu czytuje nam dane i dokładnie tak analogicznie jak w A7S III można to wystabilizować, więc powiedzmy, że jest, powiedzmy, że jest.
Tak, tak. I analogicznie jak w FX9 też, to w tej kamerze też to było możliwe. Natomiast no, ta matryca się nie rusza, jest po prostu tam na sztywno zabudowana. Słuchaj, co jeszcze, Daniel, mógłbyś dodać do tej kamerki? Tak naprawdę na szybko, mam jeszcze małą chwilkę, zachęcam do zadawania pytań. Tak jak mówię, myśmy nie przygotowali tutaj jakiejś dużej prezentacji na temat tej kamery, bo będzie po prostu za tydzień. Ja przeglądam pytania w tej chwili. No tak, ekran bardziej regulowany, to jest jasna rzecz. Czy nagrywa w ProRes 422? Przyznam się, że nie wiem, ale podejrzewam, że nie.
Nie, nie nagrywa w ogóle w ProResie, że, no, żaden chyba Sony, nie, żadna, ani FX5, ani FX7, no nie nagrywał w ProResie, więc nie rozumiem pytań o ProResa, ale okej. Fajny kodek. Przede wszystkim wydaje mi się, że jest bardzo, dlatego, jest jakaś ogromna różnica w tym kodeku, między innymi dlatego, że ten kodek sonowski jest bardziej skompresowany, w sensie dostajemy materiał dobrej jakości, ale on jest po prostu bardziej, że tak powiem, ściśnięty w sobie i tych informacji jest dużo napakowanych, ale dzięki temu kodekowi mamy jakby mniejsze rozmiary plików, dlatego możemy używać na przykład, nie wiem, przy 10-bitowym nagrywaniu kart SD, a nie musimy używać na przykład tych C-fastów.
No w kodekach też trwa cały czas, może nie rewolucja, ale cały czas są zmiany. Znaczy możemy mieć stopniowo dzięki nowym rodzajom kodeków coraz mniejsze pliki o coraz lepszej jakości. I świetnym przykładem jest właśnie ten nowy JPEG, HEVC, który po prostu, HEIF, przepraszam, który po prostu, ja już robiłem próby, waży nawet czasami przy niektórych ujęciach o połowę mniej niż JPEG analogiczny, a jest 10-bitowy i daje lepszą jakość obrazu. I tutaj te kodeki XAVC to jest taka rodzina właściwie kodeków. Był XAVC-S wcześniej, teraz jest kolejny. Właśnie cały czas wojna jest o to, żebyśmy nie musieli mieć jakichś gigantycznych dysków, gigantycznych kart, ale żeby uzyskiwać możliwie najlepszą jakość obrazu. Tu jest pytanie, które nie wiem, czy będziesz mógł odpowiedzieć, ale jeżeli chodzi o stabilizację, to jak długo trwa stabilizowanie materiałów Catalyst?
To znaczy to samo stabilizowanie, znaczy ja wrzucałem jakieś tam klipy powiedzmy około kilkunastu sekund, nie wrzucałem tam klipów powyżej minuty, że tak powiem, żeby je stabilizować. Sama stabilizacja nie trwa długo, w sensie ten proces nie jest jakiś super długi, nie zauważyłem, żeby to było, nie wiem, 10 minut, 15. Mam wrażenie, że chyba ten proces bardziej się jakby, nie wiem, aktywuje w sensie przy renderze tych plików, przy wypluwaniu plików z tego Sony Catalyst, ale nie zauważyłem czegoś takiego, żeby jakby długo to trwało. O, tak bym to powiedział. Wszystko pewnie zależy od komputera, no bo jest kilka zmiennych, tak? Oprócz software'owej jest też hardware'owa, no więc to tak ciężko jakby jednoznacznie odpowiedzieć, ile może to trwać.
Tak. Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania odnośnie kamery, odnośnie A7S Mark III? Za chwileczkę będziemy mieli już ostatnią część naszego dzisiejszego spotkania. Opowiemy troszeczkę o nowym, fascynującym aparacie, czyli temat mi znacznie bliższy niż kamery, chociaż można nim nagrywać filmy. To nie jest specjalnie zaskoczenie, ale jeszcze nigdy na nim nie spróbowałem nawet nagrywać filmów. Widzę, że nie mamy tutaj specjalnie pytań. Jeszcze poczekajmy może chwileczkę. Zachęcam do zadawania pytań. To możemy zrobić sobie za chwileczkę przejście, małą przerwę i przejdziemy do naszego A7C, ale poczekajmy jeszcze chwileczkę na pytania. Warto zadać pytania. Nie na wszystkie potrafimy odpowiedzieć, jeżeli chodzi o FX6, bo nie wszystko jeszcze wiemy. Mnie intryguje na przykład, jak to jest, że ona jest uszczelniana i ma aktywne chłodzenie, bo jest to bardzo solidny kawałek urządzenia, ale z wiatrakiem.
No to na pewno, ale tak, ale mi się bardzo podoba to, że to mocowanie, w sensie co jest fajne, że tak naprawdę posiadając, nie wiem, jeśli idziemy ścieżką Sony już jakiś czas i mamy już jakiś tam set obiektywów i tak dalej, no to jesteśmy w stanie tak naprawdę no, przesiąść się bezproblemowo, tak na dobrą sprawę. Nie potrzebujemy tutaj przejściówek, tak, przejściówek nie potrzebujemy, nie wiem, właśnie wyprzedawania całego systemu, żeby wejść powiedzmy w nowy system.
Z biegu.
Może to jest ten sam producent, ale już jakby inna linia, tak, to nie jest foto. No podoba mi się to, że to w 100% działają obiektywy fotograficzne.
No to jest też bardzo niewielki klocek, łatwo go będzie montować w różnych miejscach, na różnych, nie wiem, stabilizatorach.
Tak, właśnie widziałem zdjęcie bez tej rączki górnej, bez ekranu i bez tej rączki bocznej, a tak naprawdę tą kamerę wtedy możemy przez aplikację sterować, przez telefon, czyli mamy podgląd na telefonie, nie musimy podczepiać wizji, mamy podgląd na telefonie i możemy ją użyć przy jakimś stabilizatorze razem z połączonym z autofokusem, no to już mamy w miarę, że tak powiem, niskim nakładem, no coś, co no, normalnie musielibyśmy mieć wizję bezprzewodową i tak dalej, milion kabli, w sensie urządzeń, które są podłączone do kamery, żeby tą wizję przesyłać bezprzewodowo, a tak mamy tutaj za pomocą aplikacji, no myślę, że też to wpłynie na jakiś tam budżet, jeżeli ktoś nie ma dużego budżetu, a potrzebuje właśnie widzieć, taki mieć nie potrzebuje ostrzyciela, a reżyser potrzebuje mieć podgląd, a operator no, widzi, gdzie idzie, więc tak naprawdę dwie osoby mogą to jakby no, Jestem ciekaw, czy ta aplikacja działa, bo nie wiem, czy działa na tabletach, w sensie czy tylko na urządzeniach mobilnych jak telefon, ale no tablet w tym momencie mamy 11 cali, więc to jest nawet większy podgląd niż jakiś na przykład, nie wiem, TVG Logic czy...
Tak. Nie potrzebuje ostrzyciela. Tylko z pewnością będzie lekkie opóźnienie, bo to jest przez Wi-Fi.
Oczywiście, no ale nawet nie mówię, że to jest, że oczywiście może być opóźnienie, ale nawet w takich teradekach, które są jakby typowym bezprzewodową wizją, też zdarza się, że się coś wysypuje. To nie jest tak, że to jest niezawodne. Więc no, to też jest jakby dobry, uważam, że też to jest jeden z tych fajnych feature'ów, które Sony daje, że możemy po prostu w jakiś sposób zminimalizować tą ilość ludzi, jeżeli nie mamy tego budżetu, jeżeli nie mamy właśnie budżetu na podgląd, na właśnie na wizję i tak dalej.
Mamy tutaj pytanie, ile ścieżek dźwiękowych jesteśmy w stanie uzyskać na pojedynczym nagraniu z FX6? O ile pamiętam, 4. Jest cyfrowe wejście na cyfrowy mikrofon Sony i można wtedy 4 ścieżki nagrać, ale tak jak mówię, to zostawmy tak na 100% na spotkanie za tydzień. Ja myślę, że generalnie, żeby podsumować ten temat, to zasadniczo jest to, od czego ty zacząłeś, czyli czy ktoś jest takim hybrydowym strzelaczem, że trochę film, trochę zdjęcia, czy ktoś się koncentruje wyłącznie na filmie, bo myśmy zrobili jeszcze, my lubimy generalnie z kolegami w Sony eksperymentować i takie pojawiały się opinie, że te 12 milionów to w ogóle bardzo mało jest jak na fotografię. Moim zdaniem wcale nie jest aż tak mało, tyle tylko, że nie bardzo mamy z czego kadrować dodatkowo, więc musimy się nauczyć robić na czysto porządnie, ale są bardzo fajne nowe rozwiązania, jak na przykład taka firma jest Topaz Gigapixel. Znaczy jest firma Topaz, która robi taki software, który się nazywa Gigapixel i to jest software, który ja testowałem, używa inteligencji sztucznej po to, żeby dmuchać pliki fotograficzne. Są też podobne programy do nadmuchiwania plików filmowych, ale nawet robiłem próby, nawet sześciokrotne powiększenie rozdzielczości działa rewelacyjnie, bo program na przykład inaczej powiększa rozdzielczość, nie wiem, skóry, żeby zachować charakter skóry, inaczej gładkie powierzchnie, robi to naprawdę super. Nawet robiłem takie próby z plikami, które pobrałem ze swojego fotobloga, miały 800 na 600 pikseli i je sześciokrotnie dmuchałem, że tak powiem, w tym Topazie Gigapixel. No efekty są dosyć oszałamiające, a myślę, że przy pracy na przykład fotografa ślubnego, gdzie z reguły ta nasza praca idzie na po prostu na papier, to bez większego problemu 30 na 40 z tych 12 megapikseli da się zrealizować, a z reguły i tak potrzebujemy mniejsze, więc nie dałbym się aż tak przekonać, że aparatem, który ma 12 milionów pikseli, nie da się pracować, bo moim zdaniem się jak najbardziej da. Natomiast poprzedni model 7S Mark II był aparatem, który odstawał bardzo mocno autofokusem. Znaczy ja nie lubiłem nim robić zdjęć, bo miał po prostu dużo gorszy autofokus. Lubiłem jego jakość w słabym świetle, ale fokus miał po prostu tylko kontrastowy. Natomiast tutaj mamy najnowocześniejszy system AF, jaki jest w tej chwili na rynku. Tak samo mamy tutaj w FX6 taki sam system, więc możemy sobie pozwolić na bardzo przyjemne fotografowanie nawet w słabym świetle, poleganie na tym, że jest wykrywanie źrenicy, że jest wykrywanie twarzy i to po prostu będzie bardzo fajnie działać.
Mi się też podoba to, że po prostu też dużo fotografuję osób na Sony i tak naprawdę jeżeli mamy znajomych fotografów i filmujemy, to jesteśmy w stanie, nie wiem, wymienić się szkłami, mamy łatwiejszy dostęp do szkieł, ale to jest jeszcze, co mi się wydaje, co jest fajnego w tym, że w tej hybrydowości A7S3, jeszcze jak wrócę do A7S3 na chwilę, to to, że na przykład właśnie wyjeżdżamy gdzieś na jakieś zlecenie, musimy zrobić kilka zdjęć reportażowych plus właśnie nagrać film. I jesteśmy tak naprawdę w stanie to zrobić jednym urządzeniem, tak? Nie potrzebujemy kilku rzeczy w torbie, możemy jechać w dość komfortowe warunki, a możemy też jechać w dość niekomfortowe warunki, w sensie, nie wiem, potrzebujemy bardzo minimalnego bagażu, nie wiem, lecimy gdzieś, potrzebujemy być tylko w podręcznym spakowany, być spakowany tylko w podręczny bagaż, więc ta hybrydowość w tym momencie jest jakby na plus, tak? Kamera jakby dla mnie, ja osobiście wolałbym kamerę, ale to jest tylko jakby mój jakby wybór, jakaś moja preferencja, nie wiem, przez względu na filtr ND, na, nie wiem, jakby konstrukcję samej kamery, że ona jest jakby all in one, tak? Nie muszę jej obudowywać, mam wszystko to, co bym chciał, dostaję po prostu, wyciągam z pudełka i mam to, co chcę.
No, ja myślę już tutaj jako podsumowanie, że przede wszystkim operatorów czeka rewolucja pod tytułem autofokus, bo przypomniało mi się teraz, że byłem na premierze kamery FX9, która była pierwszą zawodową kamerą po prostu ze sprawnym autofokusem, z wykrywaniem twarzy, śledzeniem i tak dalej. I byli tam operatorzy z telewizji, z dużych różnych agencji i tak dalej. I oni hasło autofokus? Nie, nikt nie potrzebuje autofokusa. No, nie używa się w filmie autofokusa. I tutaj mamy ze sobą właśnie takie duże obiektywy na przykład, typu 400 2.8. I ja pamiętam, że ja wtedy zamontowałem obiektyw 400 f2.8 do kamery FX9. Wyszliśmy przed studio, w którym cała impreza się odbywała i pokazałem, że sobie chodzi facet, a kamera śledzi twarz i jest cały czas w punkt na nim, na jego oczach. Więc
Nie no, może, bo też są filmy i filmy, w sensie taki myślę, że filmy w kinie i jakby to też się, jakby filmy, no też specyfika filmu, zależy od czego, co ktoś chce nagrać, nakręcić. No są po prostu ostrzyciele, którzy są tym autofokusem, tak? No i są naprawdę celni, że tak powiem, i nie widać tego na filmach, jak oglądamy, że coś jest nie tak, ale ja na przykład uważam, że przy takim filmowaniu są takie urządzenia jak Russian Army, czyli samochody, które mają ramiona do kręcenia samochodów, takich ujęć car to car, no to uważam, że tam na przykład autofokus no, sprawdzi się bardzo dobrze, no.
Znaczy, ja to a propos <laughs> takich rzeczy, to pamiętam, jak mieliśmy premierę obiektywu 400 2.8 na torze samochodowym pod Londynem, w Weybridge. I ludzie mieli A9 z 400 i Mercedesy śmigały po torze. I o ile na przedniej szybie nie było jakiegoś wielkiego bliku, to aparaty wykrywały twarz i ustawiały ostrość na twarz przez szybę. Natomiast a propos, że się nie mylą ci focus pullerzy, no to nie jest takie oczywiste. Ja byłem kilka lat temu na festiwalu Camerimage, to było jeszcze w Bydgoszczy. Była tam nagrodę zdobył operator, który kręcił morderstwo w Orient Expressie Kennetha Branagha. I na początku myślałem, że złapałem Pana Boga za nogi, bo dostałem miejsce w pierwszym rzędzie. Kennetha mogłem złapać za kostkę, tylko że potem jak rozwinięto ekran, to się okazało, że jest odtąd dotąd, że nie ogarniam i na jeden wieczór ściągnięto projektor 70 mm. I oglądaliśmy ten film analogowo kręcony na taśmie 70 mm i po prostu było tam wiele błędów ostrzyciela. Siedziałem z bliska przy ujęciach, gdzie postać chodziła. Wcale, wiesz, film, który zdobył mnóstwo nagród, całkiem fajny film, tylko że siedziałem bardzo blisko i widziałem, że to wcale nie było w punkt, a poszło to do montażu i poszło finalnie do...
Wiesz co, generalnie ostrość to jest dość subiektywny temat i wydaje mi się, że
Nie, Cartier-Bresson podobno powiedział, że to jest pojęcie, jakie on to powiedział, burżuazyjne.
no ja nie jestem jakimś purystą, że muszę mieć w punkt wyostrzone, ale no gdzieś no to jakby wiele czynników na to wpływa, uważam, i nawet jeżeli te błędy wychwyciłeś na tej projekcji, to pytanie, czy to były błędy zamierzone, czy nie.
Na mur beton nie były zamierzone.
A poza tym przy chodzeniu też wydaje mi się, że no nie wiem, no nie widziałem tego filmu, o, także się nie wypowiem.
Taśma 70 mm oznacza jeszcze mniejszą głębię ostrości niż pełna klatka, więc tam naprawdę nie jest trudno o pomyłki.
Mam jeszcze szalone jedno pytanie, zostało ostatnie. Czy jest możliwość kontroli ostrości podczas nagrywania zdalnie przez Wi-Fi, na przykład na smartfona z A7S III?
Muszę sprawdzić.
Szczerze mówiąc, nie używałem tego. Nie używałem aplikacji z A7S III, więc ciężko mi powiedzieć.
Ja też sprawdzimy i odpiszemy tutaj w komentarzach pod tym pytaniem. Natomiast myślę, że to jest właśnie dobry moment, żebyśmy zrobili małą przerwę, bo mamy 14:31 i za chwilkę jeszcze małe pół godzinki niecałe z aparatem A7C i nowym obiektywem 28-60, który spowodował u mnie, a jest to bardzo trudno, opad szczęki. Jest to pierwszy, i tu jeszcze bardziej <laughs> może was zdziwię, to jest pierwszy obiektyw zoom, który bym chciał mieć. Do zobaczenia po przerwie.